Widziałem gościa, gość jest za kamieniem po lewej stronie. I tak, a ja się lampię za helikopterem. I teraz tak, dostałem w lufę, no i trup mogiła, nie? No i dresie, pomocy, pomocy.
A koleś mi na czapce siedzi.
Jeszcze nie.
Kurde.
Dobra, dobra.
Tylko się ruszałeś po prostu.
No trzeba było stać, kurde, i byśmy go załatwili, no. No właśnie mogłeś się naprawiać.
I zamiast zacząć się naprawiać, stoi kurwa jakiś pojebany.
Stałeś z dupy.
<laughs> Dokładnie, stałeś dupy.
I tutaj mi się zsunął, zaraz się zsunie na ten. <laughs>
No. <laughs>
O, no dobra, przekomiczne to było.